Będę się teraz narkotyzować. O.
A także zastosowałem się.
Mordo.
Okej. Cześć, jestem widoczny za pomocą kamery, wybaczcie za wszelkie nadprogramowe szumy, ale jest strasznie gorąco, wszystko szumi i nie jestem w stanie tego teraz wyłączyć. Cześć, witam cię w kolejnym tygodniu ze mną. Oto ja powracam. Kolejny transowy temat. W tym tygodniu będzie taki trochę unscripted, trochę wreszcie taki luzacki filmik, bez godzin przygotowania. Ponieważ jest to filmik, o którym chyba wiem wszystko, wydaje mi się, i mogę to raczej wyrecytować z pamięci. A także mam dużo personalnych doświadczeń, także uwaga, jedziemy z tym koksem. W tym tygodniu temat to będzie dysforia głosu. Bardzo konkretna dysforia, dość specyficzna. No więc jak wiemy, albo nie wiemy, to klikamy w poprzedni filmik, który, znaczy poprzedni, jeden z poprzednich filmików na temat dysforii ogólnie, gdzie tłumaczyliśmy, czym jest. A teraz będziemy to rozbijać trochę na kawałki. No i dysforia głosu, czyli jest to dysforia, która dotyczy tego, jak brzmi nasz głos. I często też na temat tego, jak przez ten głos jesteśmy odbierani, czyli na przykład, czy mamy passing dzięki temu głosowi, a może nam na przykład ten passing psuje. Przeważnie jest tak, że z perspektywy osób transmęskich na tym kanale, transmężczyźni zanim albo jeśli nie zrobią czegoś medycznie, to mają głos wyższy niż ci mężczyźni, ponieważ biologia, struny głosowe, takie tam rzeczy. W każdym razie te głosy mamy wyższe i jesteśmy przez nie często odbierani po prostu jako kobiety. I nasz głos jest kobiecy w tym znaczeniu, że na przykład jak dzwonimy do pizzerii, zamawiamy pizzę, to wszyscy myślą, że jesteśmy kobietą, co nie? Myślę, że wyjaśniłem taką oczywistość trochę, ale otóż to. No i z czym wiąże się tutaj dysforia? No właśnie z tym. Dysforia może dotyczyć wszystkiego, co tu jest jakoś związane z płcią. Więc jeśli nasz głos brzmi jak ta płeć, którą się nie czujemy i nikt nie bierze nas za tą płeć, którą się czujemy przez ten głos, to jest to tak jakby dość prosty sposób, żeby mieć na tym punkcie dysforię. Często jest to coś takiego, co wiele osób trans powstrzymuje przed posiadaniem tak jakby passingu na 100%, filmik o passingu też był w przeszłości, ponieważ można na przykład mieć dobry passing ogólnie z wyglądu, nie na przykład nie być na testosteronie, ale mieć na przykład, nie wiem, krótkie włosy, męskie ciuchy i ogólnie taką ekspresję, że wszyscy raczej biorą nas za faceta albo przynajmniej za chłopaka, do momentu, kiedy się nie odezwiemy. I często w tym momencie czar pryska niestety, ponieważ większość transfacetów, powiedzmy takich już, albo osób ogólnie transmęskich, które są w takim powiedzmy wieku raczej dorosłym, czyli aspirują na normalnych rozmiarów człowieka, mówię normalnych, na zasadzie przeciętny facet ma metr na przykład, nie wiem, 80, 75, coś takiego, często więcej, no a raczej osoby AFAB tak wysokie nie są. I raczej na tak wysokie nie rosną, więc w momencie, kiedy mają passing powiedzmy na tego chłopca, ale jeszcze na przykład nie brzmi, jakby mieli mutację, to jest to dziwne, nie? Bo na przykład wzrost mamy już na przykład na 16-latka, ale nie brzmimy, więc to często jest takie powiązanie i na przykład tak było ze mną.
Dla odmiany ja miałem kolegę, który jest ode mnie sporo niższy, który przez to, że on był na tyle niski, to ludzie brali go za właśnie też chłopca, ale młodszego, na zasadzie nie na przykład lat 15, tylko na przykład 12 czy 11 i to, że miał ten wyższy głos, to nie było żadnym zdziwieniem i miał ten passing lepszy, aczkolwiek wszyscy by myśleli, że ma z 10, jak nie 15 lat mniej często, co może być frustrujące. W każdym razie, jeśli chodzi o głos, to taka dysforia jest często bardzo uciążliwa i często jest taka najbardziej taka, że nie można za bardzo nic z tym zrobić, dopóki się nie zacznie tranzycji medycznej, bo powiedzmy, że wiele, naprawdę wiele rzeczy można sobie jakoś, powiedzmy, wypracować, zamaskować i tak dalej, ale głos to jest coś takiego, co oczywiście można ćwiczyć i na przykład takie ćwiczenia na przykład z terapeutą głosu, bo nie polecam robienia tego samemu w domu, ponieważ są takie ćwiczenia krążące po internecie, jak sobie obniżyć głos, one są często niebezpieczne, to znaczy robienie tego w nieumiejętny sposób, albo niektórych rzeczy robienie ich w ogóle jest niebezpieczne dla strun głosowych i można sobie je porządnie uszkodzić, więc nie będę tego zalecać, ale można na przykład się wybrać do terapeuty głosu logopedy, który ma doświadczenie z pracowaniem z osobami trans, z tak jakby afirmacją głosu i można sobie wypracować. To zarówno działa u trans kobiet, jak i u trans facetów, więc można sobie po prostu ten głos wyćwiczyć tak, żeby brzmieć niżej. I to nie chodzi o to, żeby ten głos był niższy, tylko szereg różnych zabiegów, ale nawet czasami chodzi o sposób mówienia, bo na przykład to, że my mówimy w jakiś sposób, to też może być odbierane jako upłciowiony w jakimś stopniu. Także właśnie. Tu mi przyszedł do głowy, więc będę skakać po dygresjach, nie szkodzi, że często jest coś takiego, że jeśli już właśnie tam ktoś zaczyna testosteron, obniża mu się głos, no i mija, nie wiem, pół roku, rok, półtora roku, 2 lata, różnie. No i teoretycznie ten głos, on tak jakby, on już jest przeważnie dość zmieniony, tak na zasadzie, że już jesteśmy odbierani raczej męsko, po mniej więcej już takie maksimum 6 miesięcy. Przeważnie to się zaczyna koło 4 i do tych 6 to już jest faktycznie powinna być przynajmniej taka mutacja. Czasami to zabiera dłużej u niektórych osób i na przykład, jeśli na przykład są na, nie wiem, na mikrodosingu tak zwanym, czyli biorą mniejsze dawki testo, te zmiany zachodzą często wolniej, łagodniej i ten głos się obniża, później zaczyna i dłużej to trwa i na przykład koło tego roku na przykład jeszcze mogą tak mieć. No u mnie ten głos się zaczął zmieniać koło tych 4-3 miesięcy, takie pierwsze oznaki. Koło 6 to miałem już taką faktyczną mutację, ale już tak jak byłem w kompletnie męskich rejestrach. No i koło roku już miałem, tak jakby zapomniałem, że coś mi się działo z głosem, aczkolwiek jeszcze przez kolejne pół roku, mam wrażenie, czy rok nawet, ten głos mi się tak, ciężko powiedzieć, tak mi się stabilizował, że ja już nie brzmiałem jak nastolatek, tylko zaczynałem brzmieć jak dorosły facet. I to można usłyszeć na filmikach czasami, jak sobie na przykład czasami odpalam, bo ktoś mi skomentuje jakiś filmik sprzed na przykład 4 czy 5 lat, to ja faktycznie tam słyszę, że ten głos mam inny niż teraz. I to nie wyłącznie kwestia tego, że miałem bardzo słaby mikrofon wtedy, a raczej brak. Ale czasami jest tak, że właśnie te osoby, ten nie wiem, rok na testo, twierdzą, że im się w ogóle nie zmienił głos, albo że głos im się zmienił bardzo mało. I tak naprawdę rzadko kiedy jest tak, że ten głos się faktycznie w ogóle nie zmienił, albo zmienił się za mało. O ile mamy dobry poziom testo i tak jakby wszystko przebiegało zgodnie z tak jakby procedurą, przeważnie jest tak, że jeśli my mówimy przez x lat, pies się wyszczeka, Wyszczekał się. Przez jakiś dłuższy czas mówimy w jakiś sposób, to jak ten głos nam się zmienia, a jak on nam się zmienia, to nam się nie zmienia wyłącznie brzmienie głosu, ale nam się zmienia dosłownie budowa krtani. Ja nie jestem znawcą, więc ja nie jestem jakimś, powiedzmy, tutaj nie będę wam mówić dokładnie, jak to wszystko się zachowuje i wygląda, bo nie mam ani tak jakby przeszkolenia laryngologicznego, ani z jakiejś terapii głosu, ani nie jestem, nie wiem, wokalistą, ale wiem, że ten głos się zmienia i on się trochę wydobywa w innym miejscu, to znaczy nam w innym miejscu rezonuje. I przeważnie jak ma się głos wyższy, czyli przeważnie u kobiet, ten głos nam rezonuje bardziej w jamie ustnej. A jak jesteśmy na testo, albo na przykład u cis facetów, albo właśnie u trans osób, które są na testo, ten głos nam zaczyna rezonować niżej. On nam rezonuje w klacie. Ja dosłownie zacząłem czuć, jak mi wibruje klata, jak mówię. Wcześniej ten głos miałem dosłownie w głowie, a potem zacząłem go mieć niżej. I wiele osób ma różne nawyki związane z tym, jak mówiło wcześniej i nie potrafi albo nie wie, że może się przestawić na mówienie w inny sposób, więc sobie ten głos sztucznie podwyższa. I mówią w taki sposób, że mimo że ten głos jest niższy i ma potencjał, żeby brzmieć nisko, to on się wydaje bardziej taki kobiecy właśnie, przez to, że ktoś mówi z głowy zamiast z klaty i często przy okazji ten głos sobie podwyższa jeszcze, bo w tych rejestrach się lepiej odnajduje, bo sobie je wyćwiczył wcześniej. Więc często to jest kwestia tego, żeby sobie tak usiąść i się zastanowić na temat tego, jak mówimy i co nasz głos teraz potrafi robić. Także to jest taki, nie wiem, mój trochę tip, bo ja często widzę takie posty właśnie gdzieś na grupach wsparcia, jak ludzie mówią, że mój głos nie działa i w ogóle się nie zmienił, a potem jak ludzie posłuchają, to raz, że on się zmienił, tylko ta osoba tego nie słyszy, bo być może zabiera to, jest to wolniejszy proces, więc się po prostu na bieżąco przyzwyczaja, to jeszcze czasami po prostu mówi w ten taki sposób sprzed testosteronu i sobie ten głos trochę sabotuje w ten sposób. A propos głosu, no to głównie tutaj będziemy pewnie poruszać temat mutacji i tego, jak ten głos nam się zmienia, no bo dysforia głosu to jest coś, co u mnie kompletnie rozwiązał testosteron, to znaczy ja nie lubiłem swojego głosu przed testo, zwłaszcza w momencie, kiedy wiedziałem, że już jestem trans i starałem się mieć passing, ale było to absolutnie uwłaczane jakiekolwiek próby tego przez mój głos, ponieważ ja nie miałem jakiegoś bardzo wysokiego głosu, ale on był za wysoki na faceta i ja miałem po prostu już na pewnym etapie takie blokady, żeby się w ogóle odzywać w jakichś miejscach publicznych. Jeśli no nie byli moi znajomi, którzy wiedzieli, że jestem trans i mnie traktowali jak typa, to nie wiem, pamiętam, że była parę razy taka akcja, że był, nie wiem, przystanek na żądanie w autobusie i ja naciskałem guzik, a kierowca uznał, że ma to w dupie, się nie zatrzyma. No i mogłem podejść do tego typa i powiedzieć, elo typie, wypuść mnie z autobusu, ale tego nie zrobiłem i przyjechał mi ten przystanek. Albo nie wiem, nie poprosiłem o ketchup w maku i tak dalej. Podczas gdy normalnie bym to zrobił, ale po prostu wiedziałem, że jeśli się odezwę, to wszyscy od razu uznają, że jestem babą. I to był taki już ten etap końcowy, kiedy ja na szczęście byłem blisko do zaczęcia tego testo, ale no latami się z tym męczyłem, więc wiem, że to często jest coraz gorsze z czasem i być może gdybym faktycznie nie miał w perspektywie testo, to po prostu poszedłem na terapię głosu i starał się nauczyć mówić w bardziej męski sposób. Ale ponieważ wiedziałem, że to testo i tak chcę zaczynać, to po prostu trochę sobie odpuściłem, bo Nie, wtedy jeszcze nie było tak jakby wiadomo, że coś takiego istnieje przede wszystkim, w sensie czasy się zmieniły. Za moich czasów to czasami coś się słyszało na temat tego, że kobiety, właśnie trans kobiety mogą sobie podwyższyć ten głos, jak chcą właśnie ćwiczeniami, ale w drugą stronę to nie było wiadomo, więc być może bym poszedł wcześniej, ale po prostu nie wiedziałem, że się da. W każdym razie jak zacząłem to testo, to ten głos zaczął mi się dość szybko zmieniać, tak naprawdę są różne osoby, niektórzy na przykład po 2 tygodniach, <laughs> jeśli ta osoba mnie ogląda, to wie, o kim mówię, cholerny farciarz. W każdym razie to nie jest normalne, że po dwóch, znaczy normalne, to nie jest standardowe, że po 2 tygodniach głos się zmienia, przeważnie to zabiera kilka miesięcy i przeważnie po tych dwóch minimum zaczynają się jakieś takie pierwsze kraki, ten głos się tak załamuje. No i koło tych 3-4 miesięcy przeważnie już wchodzi taka mutacja i ta właśnie taka zmiana, że ten głos nie dość, że się łamie, to jeszcze my tracimy najpierw kompletnie górę, potem dopiero zaczynamy wykształcać dół, więc mamy na początku bardzo taki jakby wąski rejestr tego, co możemy z siebie wydać za dźwięk. I przeważnie to potrafi potrwać z półtora czy nawet 2 lata, żeby ten głos się tak faktycznie ustabilizował, że potem my po czasie dopiero słyszymy, że jeszcze była jakaś różnica. Ale właśnie, w każdym razie to u mnie kompletnie rozwiązało tą dysforię głosu. Jeśli chodzi o jakieś takie myki, jak sobie radzić z tą dysforią głosu, zanim się zacznie testosteron, a jeśli się na przykład go nie będzie zaczynać w ogóle, to szczerze mówiąc nie mam ich za dużo, ponieważ nigdy niczego nie rozwiązałem przed testosteronem i po prostu wziąłem testosteron. Wiem, że są osoby, które mimo tego, że mają jakąś dysforię tego głosu, to decydują się nie zaczynać testu z różnych powodów. I często to przychodzi z wiekiem, to znaczy przez wiele lat te osoby po prostu uczą się, jak mówić w taki sposób, że faktycznie mają passing. Jest na przykład taki piosenkarz amerykański, on się nazywa Ryan Cassata i ja właśnie zawsze go podawałem jako taki przykład osoby, która mimo tego, że on nie bierze testo, to on już na tym etapie, on dla mnie brzmi męsko, to znaczy on ma wysoki głos, ale to nie jest kwestia tego, że on jest kobiecy. On dla mnie to jest wysoki męski głos przez to, jak on mówi, jak on intonuje. Też nie wiem, mam wrażenie, że na pewnym etapie po prostu być może ja się usłuchałem, ale dla mnie to jest coś takiego, że on tą intonacją i sposobem mówienia sobie ten passing taki głosowy wyrobił. Chociaż pewnie to nie działa zawsze. Oczywiście stuprocentowa gwarancja nie jest właściwie nigdy gwarantowane, że się będzie mieć niższy głos, no ale taka największa to jest faktycznie zaczęcie testo. I większość osób, kiedy zaczynają testo, to jest taka jedna ze zmian, na których im najbardziej zależy. U mnie tak było na pewno i się nie zawiodłem. To znaczy, ja się zdziwiłem, jak bardzo mi się obniżył głos, to znaczy, ja mam o wiele niższy głos, niż się spodziewałem, że będę mieć. Trochę nie wiem, czemu się nie spodziewałem, bo w sumie mój ojciec ma dość niski głos, mój brat ma dość niski głos, także ja brzmię jak takie coś pomiędzy moim bratem i moim ojcem. Ale tak, pamiętam, że ten głos mi się zaczął bardzo szybko obniżać. Nie wiem, z takich może ciekawostek, bo o tym chyba wcześniej nie opowiadałem, a czemu nie? To taki story time. Bo ja zaczynałem testo razem z moimi takimi dwoma kolegami, to znaczy z jednym moim właśnie tym best kumplem, który zaczynał chyba miesiąc wcześniej i mieliśmy właśnie jeszcze jednego kolegę, który właśnie też zaczynał testo, ale wcześniej od nas znacznie, aczkolwiek on był jakiegoś lekarza, któremu zapisywał jakieś tam były kiedyś Różne rzeczy kiedyś robione z tym testosteronem, w każdym razie on najpierw dostał jakiś ten danazol, który w ogóle nie powinien być stosowany jako jakiś bloker estro, nie wiadomo po co, bo to nie jest potrzebne, a potem miał jakąś taką mikrodawkę tego testo. W każdym razie my mieliśmy w miarę synchroniczną mutację, co było śmieszne, ponieważ no, nas było trzech, my wtedy byliśmy koło 20 i pamiętam, że właśnie wszyscy mieliśmy jednocześnie mutację, więc no, wyglądaliśmy na jakieś takie kilkanaście lat maksymalnie, brzmieliśmy na kilkanaście lat maksymalnie, no i to był taki śmieszny moment i ja pamiętam, że ja miałem zupełnie inną mutację niż oni, bo u nich to było tak, że im się po prostu ten głos zaczął łamać. I jak chcieli mówić wyżej, to po prostu im się łamał, nie? Wiecie, jak brzmi łamiący się głosu nastolatka, jakieś skrzeki, piski i tak dalej, a u mnie tego w ogóle nie było praktycznie, to znaczy trochę, na samym początku, a potem u mnie się stało coś takiego, że ja cały swój górny rejestr straciłem i to w nie aż tak strasznie wysokich momentach, jak mi się wydawało, to znaczy momenty, które mi się wydawało, że jeszcze nie są takie wysokie, też straciłem. Ja miałem wyłącznie taki absolutny środek i dół swojego głosu, którego mogłem używać i przez długi czas ja nie potrafiłem intonować, ja mówiłem, ja buczałem jak czmiel, mówiłem bez przerwy na tym samym poziomie, ponieważ nie byłem w stanie mówić inaczej. I pamiętam, że jak ja mówiłem, to ja czułem, jak mi wszystko rezonuje. I miałem takie, że okej, to jest bardzo hardkorowa mutacja, nie słyszałem, że u niektórych ludzi się tak dzieje, potem się dowiedziałem, że mój ojciec miał tak samo. Więc ewidentnie to jest kwestia tego, że po prostu tak mamy. Ale pamiętam, że potem ja nie odzyskałem nigdy do końca moich gór. Tak naprawdę mi wróci... No trochę, w sensie mogę teraz powiedzieć w ten sposób, wcześniej absolutnie nie było takiej opcji, ale zanim odzyskałem jakąkolwiek górę, to ja zauważyłem, że bardzo obniżył mi się dół i teraz mogę mówić naprawdę bardzo nisko. W każdym razie było to przerażające, znaczy nie przerażające, było to zajebiste, ale ja się zdziwiłem, że ja mogę wydawać aż takie dźwięki. Pamiętam, że to było wtedy, co wychodził Hobbit i miałem takie, że Boże, brzmi jak Smaug. Nie wiem, czy oglądaliście, śmieszne. W każdym razie ja pamiętam, że zacząłem móc bardzo nisko buczeć i śmiać się, że mogę mówić jak Piotr Fronczewski. W każdym razie, nie wiem, no jest to nowy skill, jest to nowa rzecz, którą potrafiłem robić i nadużywałem tego czasami, ale było to fajne. Także moja mutacja była trochę inna, więc w każdym razie takie trochę, nie wiem, na zasadzie, że nie ma się co za bardzo przejmować, jeśli nasza tranzycja i ogólnie nasze zmiany testowe nie wyglądają dokładnie tak samo jak u innych osób, bo po prostu jest duża szansa, że po prostu mamy inaczej tyle. I to nie znaczy, że mamy gorzej, bo ja mam niższy głos od nich, więc możliwe, że to po prostu jakoś tak szło z nawiązką z tej okazji, że po prostu mój głos poszedł od razu w tą hardkorową wersję, nie bez łamania się. Dysforia głosu, paskudne, strasznie paskudne jak się ma, nie zazdroszczę nikomu, kto wciąż ma i życzę, żeby szybko przestał mieć. Mam takie dwa punkty, które jeszcze chciałem poruszyć. Może ten ważniejszy najpierw, czyli do osób trans, które oglądają, że jeśli macie tą dysforię głosu, to takie, żeby pamiętać, że to was tak jakby nie definiuje, w sensie ja miałem takie etapy swojej tranzycji, że tak jakby nie czułem się walid osobą trans, bo coś tam i to było coś tam, na które nie miałem wpływu, na przykład to, jaką mam część ciała albo jak brzmi mój głos. No i to nie jest tak, że musicie brzmieć i z intonacji, i z tak jakby wysokości głosu, jak absolutny facet, żeby być facetem, na zasadzie cała idea transpłciowości, nie? Wow. W każdym razie to, że na przykład wasz głos brzmi bardziej na przykład kobieco w jakimkolwiek znaczeniu niż na przykład waszych innych, nie wiem, znajomych, którzy też są trans i też są przed testo, to tak macie. I tak jakby nie ma się co przez to czuć gorszym i mniej trans, bo to nie ma absolutnie żadnego przełożenia i znaczenia na nic i może być równie dobrze tak, że potem będziecie mieć ten głos niższy. Cholera wie. Warto się otaczać ludźmi, którzy przez to, jak was słyszą, nie będą was oceniać i was, nie wiem, kategoryzować, bo nie wiem, dick move, no. Uważam, że to jak ktoś brzmi, to nie jest jego wybór i jeśli mówi, że jest typem, to jest typem i koniec, nie? A takie drugie, co chciałem powiedzieć, to właśnie do osób cis na temat tego, że to, że ktoś wam nie brzmi, to nie znaczy, że nie jest. To znaczy, osoby trans naprawdę nie wybierają często tego, jak wyglądają. Na zasadzie to, że ktoś ma wysoki głos, przeważnie jest czymś, o czym ta osoba wie. Nie może z tym nic zrobić w tym momencie, bo jakby mogła, to by zrobiła. To, że na przykład tą osobę się misgenderuje, bo głos, to jest straszliwie słaby powód, bo często to jest właśnie ten powód, dla którego wszyscy tą osobę misgenderują i naprawdę ta cecha coraz bardziej doskwiera. Ktoś wam mówi, że jest Kamil, ale brzmi dla was na kobiecy głos, to nie znaczy, że trzeba kwestionować, czy na przykład nie nazywasz się Kamila zamiast tego. To nie? Znaczy myślę, że to jest jasne. Ale właśnie takie trochę przesłanie, że głos to nie jest wybór, głos to jest coś, co można w jakimś stopniu zmienić, ale też nie zawsze. Są osoby trans, które z różnych powodów, na przykład medycznych, nie mogą zacząć testosteronu, albo na przykład im ten testosteron nie zadziałał aż tak i wciąż mają ten głos wyższy. Bo tak się bardzo rzadko, ale czasami zdarza, że faktycznie ten głos się minimalnie zmieni albo wcale, nie wiem. Słyszałem anegdotyczne takie historie. W każdym razie wiem, że to jest prawdopodobnie możliwe, wszystko jest możliwe i warto po prostu tak jakby po tym samym głosie ludzi nie genderować. Ja, a tak jeszcze a propos głosu, ja też mogłem się przekonać, jak to jest być po drugiej stronie, to znaczy genderować ludzi po głosie, ponieważ pracowałem w recepcji przez jakiś czas i zapisywałem ludzi na wizyty i pamiętam, że odbierałem dużo telefonów i do mnie czasami dzwoniły osoby trans, ponieważ to było LGBT-owe miejsce przyjmujące wszystkich, w sensie i osoby nie hetero i nie cis. I pamiętam, że ja też się na tym łapałem, że potrafiłem kogoś zgenderować z automatu, ale myślę, że w sensie to się zdarza wszystkim i na przykład, no też nie wiem, jak pracują ludzie, nie wiem, w jakichś bankach, w jakichś właśnie szpitalach, to często jest duży przemiał. Ja często miałem telefon za telefonem, ja już nie wiedziałem, z kim rozmawiam często. Czasami mi się wydawało, że rozmawiałem z jakąś panią, która dzwoniła przed chwilą, a tak naprawdę to była na przykład osoba transmęska, która zadzwoniła zaraz po niej i brzmiała bardzo podobnie. Z jednej strony nie warto się obrażać, warto jest po prostu poprawić. I ja zawsze miałem takie, że Boże, jeśli jesteś trans, to nie brnij w to, tylko po prostu mi powiedz. Na zasadzie nie milknij i nie bądź ci, po prostu nie siedź z tym, że jest ci przykro, że cię misgenderuje, tylko po prostu mi powiedz, że tak jakby, że wolisz, żeby do ciebie mówić w męskiej formie i spoko, bo ja naprawdę... Ja się spodziewałem, że będą dzwonić osoby trans, ale tam nie dzwoniły wyłącznie osoby trans, nie? I to jest takie podchwytliwe. To nie jest coś, co ja byłem w stanie robić, żeby każdego pytać zawsze o formę, jak ktoś do mnie dzwonił, bo tam dzwoniły przeróżne osoby, łącznie na przykład z bardzo niewspierającymi rodzicami dzieci trans, albo na przykład ci z geje, którzy naprawdę nigdy nie słyszeli o zaimkach i tak dalej, i tak dalej. Więc ja trochę wychodziłem z założenia, że jeśli ktoś dzwoni do Centrum Terapii dla osób LGBT, to będzie wiedział, że może powiedzieć o zaimkach i mnie poprawić. Więc ja starałem się mówić najbardziej bezpłciowo, jak się dało, ale czasami mi się po prostu wymsknęło. Ja też wychodzę z założenia, że dobrze jest ludzi poprawiać ogólnie, nie tylko jak się dzwoni do LGBT-owych centrum terapii, tylko po prostu, bo naprawdę jest duża szansa, że ktoś się poprawi, a jeśli się nie poprawi, to świadczy o nim. Ale więc tak chciałem powiedzieć na zasadzie, że też mi się zdarzyło zmisgenderować ludzi po głosie, w sensie każdemu się zdarza.
Bo to nie jest do końca intuicyjne, zwłaszcza jak się nie spodziewamy, bo na przykład jak ktoś przychodzi na przykład na żywo i ja widzę, że to jest osoba prezentująca się w jakiś męski sposób, no to ja tym bardziej się starałem tak jakby albo nie używać żadnych zaimków, albo się zapytać o te zaimki, jeśli musiałem użyć jakichś, ale przez telefon to często ja naprawdę nie miałem pojęcia i się nawet nie spodziewałem, z kim rozmawiam. No niestety głos to jest coś, co my dość tak jakby szybko intuicyjnie wyłapujemy i genderujemy, chociaż często o tym w ogóle nie myślimy nawet. Nie tylko głos, ale to jest między innymi. Także też warto brać pod uwagę to, że ktoś nas misgenderuje, to nie ze złej woli, tylko czasami po prostu nie miał pojęcia, nie? I to tak działa na żywo, ale zwłaszcza przez telefon, bo na żywo tym możemy dawać jakieś hinty, na przykład nosić przypinkę z zaimkami choćby, albo po prostu prezentować się na tyle męsko na przykład, że nie są w stanie nad tym po prostu ominąć tej cechy i będą musieli się zapytać, jak się do nas zwracać. A przez telefon to często naprawdę nie ma opcji, więc albo mówimy o swoich zaimkach, albo możemy też ich po prostu bardzo dosadnie użyć na początku. Ja na przykład bardzo lubiłem, jak ktoś dzwonił i się przedstawiał na przykład imieniem, albo mówił o sobie od razu, nie wiem, zaimkiem, albo końcówką łom, łam i tak dalej. I łem, i wtedy ja od razu wiedziałem tak jakby jak mówić do tej osoby, nie? Więc to też jest taki hint, że fajnie jest to robić. O, chyba skończyłem, straszliwie długi filmik wyszedł, wcale nie miał być taki długi, ale to wszystko z mojej strony, także dziękuję pięknie za uwagę i słyszymy się naszymi głosami bez dysforii, hopefully. Nieśmieszne. Za tydzień w środę, tymczasem odmeldowuję się papatki oraz cycki. Cycki, cycki, cycki.
Mysia, jesteś w Illuminati? Pokaż, jak leżysz w trójkącie bermudzkim na Pradze Południe. Biegłem z górki. Grad nakurwiał bardzo. Mam mokre buciki, nie wiem, czy to widać. Chodzenie w trampkach w marcu do lasu jest głupim pomysłem. Nagram tościki, których nie widać. Są niewidoczne. Najmocniej! Madziarskie płuca. Zimny oddech. Wychodzę. Ale tutaj jest tost. Mogę być maksymalnie tutaj. Co? A, au. Aha. Ale gdzie po grządce przechodzisz? Ci nie wstyd. Kuba. Hej, Kuba. Kuba.
So this is my voice 2 months and 4 days on T.
Makary, widzisz pieska? Piesek jest tutaj. Tutaj lemur trzyma w klatce takie groźne zwierzęta. To jest najdłuższy wąs świata. Ile on ma? Ze 3 metry pewnie. To jest Szynek. Przyszedł ze mną do domu. Tak, Szynku? Powiedz, chciałeś umrzeć przy trakcie brzeskim, tak, chciałeś być rozjechany. A potem chciałeś być rozjechany na Nizinnej, a potem na Mazowieckiej, a potem na wszystkich pobocznych uliczkach i chciałeś być bardzo rozjechany, ale zostało ci to uniemożliwione, prawda?
To o właśnie, co się dzieje, jak się umyje okna. Wbrew własnym przeczuciom, że to głupi pomysł, to tu jest o... A na parapecie mam takie ziarno. Koń mi uderzył w okno, proszę państwa. Protestuję. Nigdy więcej nie będę mieć żadnych okien. Madafaka, co tam? Zdechło coś?
Co to jest?
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, czy mnie słychać? Jestem sobie w lesie z takim oto piesem, który je patyk. Także może zrobię jakieś intro stąd, z okazji, że nie mam dzisiaj kompletnie na nic czasu. Dzisiaj temat jest o znajomych z internetu. Hello, hello. Czy to się nagrywa? Uwaga, proszę mi powiedzieć. Nagrywa się, świetnie.
Sam przechodziłem przez diagnostykę jakieś 7 lat temu i wtedy wyglądało to kompletnie inaczej.